Rozbitek. Radek. Assassin Radek w przychodni kominiarza nie szczędził żumpów na naprawę komina. Kominiarz z wielkim zapałem zabrał się do roboty. Radek w pełnym rynsztunku nie guzdrząc się ruszył na poszukiwania zleceń tudzież innych pojebanych akcesoriów.
Cel. Protom. Imię. Mariusz. Sposób morderstwa. Bezwzględnie i bez litości.
Zdeterminowany Radosław dobrze wiedział, że są rzeczy ważne i ważniejsze, a zatem zaniechał zlecenia na rzecz podziwiania rynku w Konstantynopolu. Przygnębiony Radek szybko znalazł sobie inne zajęcie. Klient obiecał Radosławowi podwójną zapłatę, jeśli przyniesie mu zwłoki ofiary jako trofeum. Radek przystał na wymagania i począł szukać ówczesnego despoty Kalarpeona. W nocy Radek dostał ataku wścieklizny spowodowanej jonami ujemnymi. Wkurwiony do granic możliwości Radek rzucił się na Kalarpeona i uśmiercił go szybkim ciosem ukrytego w rękawie noża do krojenia marchewek. Radek przypomniał sobie o umowie, więc zaczął targać za sobą truchło Kalarpeona, jako że była to noc ciemna jak czarny zwiadowca, nikt Radosława nie wykrył i zdołał on dotargać ów truchło na miejsce. Wynagrodzony żumpami Radek udał się do swej nowo zakupionej rezydencji w dzielnicy zamożnych w renesansowym Konstantynopolu. Mimo swej skoczności został napadnięty przez bizantyjskiego złodzieja szmat, Edzia di Torre da Vinci. Wyskoczył on na Radosława z krzaków i używając swoich nietuzinkowych umiejętności zajebał Radkowi szmaty. Chcecie się dowiedzieć, co stanie się z Radkiem? Czy dojdzie do siebie po tym druzgocącym zajściu? Tego dowiecie się w następnych odcinkach Rozbitka Radka.